Witam wszystkich serdecznie. Studio przedmeczowe Hetmańska 69. Spotykamy się przed spotkaniem z Puszczą Niepołomice. Jest ze mną Mateusz Chmiel. Witam cię serdecznie.
Witam serdecznie.
Mateusz, zanim do meczu z Puszczą, to jeszcze momencik chociaż poświęćmy temu, co się działo w niedzielę poprzednią, a działo się sporo,
Tak jak mówiliśmy i tak się stało. I faktycznie działo się bardzo wiele.
prawda?
No, jak mam chwileczkę faktycznie, żeby wrócić troszeczkę do tej niedzieli, no to faktycznie ten mecz był mega ciekawy. Tak na chłodno już jak mamy podejść do tego spotkania, troszeczkę emocje zeszły z nas. No myślę, że te opinie, które były zaraz po spotkaniu, raczej są w tej chwili takie same. No, tutaj się sytuacja nie zmieniła. Faktycznie ofensywnie my cały czas jesteśmy mocni. To pokazało to ostatnie spotkanie. No, a w defensywie popełniamy błędy. No ja myślę, że tak już reasumując i jak najkrócej w ogóle do tego meczu podchodząc, chyba nas ten mecz tak do końca nie zaskoczył, bo zobaczyliśmy podobną Stal, jaką widzieliśmy w drugiej lidze, tak?
No tak rozmawialiśmy sobie w studiu przedmeczowym przed tamtym spotkaniem, no i przewidywaliśmy, że będą grzmoty, tak?
Dokładnie.
No i one były.
No i były. I od pierwszych minut były grzmoty, i od pierwszych minut się działo, od pierwszych minut były jakieś tam mniejsze, większe błędy, ale przede wszystkim było efektownie. Ja myślę, że każdy kibic, który oglądał to spotkanie, niekoniecznie kibic Stali Rzeszów, myślę, że kibice Stali Rzeszów to będą przez ten cały sezon przeżywać kilkukrotnie albo kilkunastokrotnie jeszcze palpitację serca albo tego typu rzeczy, ale dla kibica postronnego, który oglądał to spotkanie w telewizji lub z wysokości trybun, no to było świetne spotkanie do oglądania. Myślę, że w tej kolejce to na pewno takiego drugiego nie było, w tej pierwszej kolejce, więc tylko z tego się można cieszyć, bo jak z perspektywy klubu, z perspektywy Stali Rzeszów, z perspektywy Beniaminka, wejście z takim przytupem, z taką efektowną grą, wydaje mi się, że tylko i wyłącznie będzie na plus. Nawet jeśli straciliśmy te dwa punkty, to tak patrząc troszeczkę szerzej w kontekście całej nawet Polski oglądającej ten mecz, no to według mnie to było naprawdę świetne spotkanie i to jest taki kapitał na przyszłe kolejki. Oby ten kapitał jeszcze zwiększać, jeszcze zwiększać i tę efektowność jeszcze zwiększać, a przy okazji zwiększać dorobek punktowy oczywiście.
Reasumując, hasło na własnych zasadach to nie tylko slogan.
Nie tylko slogan, to widać na boisku, jak wychodzi Stal Rzeszów i oby tak było w każdym spotkaniu.
To jeszcze spotkanie z Chrobrym zamkniemy sobie wypowiedzią Łukasza Góry, który powiedział nam parę słów po tym spotkaniu tak na gorąco, także zobaczmy sobie, co Łukasz mówił po spotkaniu z Chrobrym Głogów.
Myślę, że to jest właśnie im wyższy level w Polsce, im wyższy poziom, to no, zawodnicy mają większą po prostu jakość piłkarską i no, błędy po prostu nie wybaczają po prostu i tak zawsze znajdzie się więcej zawodników w tej pierwszej lidze, którzy umieją te błędy wykorzystać i myślę, że nie to, że musimy się tego nauczyć, tylko po prostu my jako drużyna musimy mniej tych błędów po prostu popełniać, a myślę, że z każdym meczem w pierwszej lidze po prostu będziemy się pozytywnie nakręcać i w każdym meczu będziemy na pewno bardzo niewygodnym przeciwnikiem dla innych.
No, Mateusz, myślę, że nie sposób nie zgodzić się z Łukaszem, że ta liga jest faktycznie bezwzględna i bezwzględnie są wykorzystywane błędy przez przeciwników.
Tak, no to spotkanie pokazało to dobitnie. I nie tylko to, bo nawet jak już będziemy przechodzić do spotkania Puszczy ostatniego z Górnikiem Łęczna, no to tam też jeden błąd i dosłownie <laughs> nawet nie minęła minuta, a bramka już padła.
I tam ustawiło to już całkiem spotkanie, no tak się skończyło, prawda?
Dokładnie. Tak i tak się skończyło to spotkanie. No u nas na szczęście nie ustawiło to spotkania, bo to otworzyło jeszcze ten wynik i zaczęło się dopiero dziać. No ale tak, no z Łukaszem tutaj się trudno nie zgodzić. No, powiem szczerze, że to, co on powiedział, dokładnie to widziałem na boisku w niedzielę, że tych błędów jest za dużo i faktycznie w drugiej lidze można było ich tyle popełnić i jeszcze tylu bramek nie stracić, a tutaj widzimy, no nawet nie było trzech sytuacji, a trzy bramki zostały stracone. Więc no po prostu trzeba się pilnować z każdym spotkaniem. Myślę, że faktycznie czym dalej w las, tym będzie lepiej, będzie troszeczkę bezpieczniej w tych tyłach, będzie mniej tych błędów, będzie większe ogranie, pomimo nawet tego, że chłopaki z naszego zespołu mają to doświadczenie, tak, na wyższym poziomie rozgrywkowym, ale jednak jako zespół trzeba się dotrzeć razem w tej nowej lidze i no, daje im też ten czas, no, spokojnie. Na razie ja jestem o tyle spokojny, że ta ofensywa działa bardzo dobrze, tego się nie obawiam i liczę na to, że ta defensywka po prostu dojdzie i no, <laughs> mam nadzieję, że w najbliższych spotkaniach już będziemy widzieć te różnice.
Okej. Mając przed oczami kulisy nasze z tego spotkania niedzielnego, mam przed oczami taki obrazek Patryka Małeckiego. Po końcowym gwizdku przybija sobie piątki ze wszystkimi piłkarzami z boiska i widać po jego wyrazie twarzy, jaki on jest zły, że Stal Rzeszów tego meczu nie wygrała. I właśnie, myślisz, że taka sportowa złość to może być taka wartość dodana dla Stali Rzeszów na ten sobotni pojedynek?
No myślę, że tak, bo to jest na pewno duży niedosyt wśród naszych zawodników. No, <laughs> stracili to zwycięstwo w ostatnich minutach, wiemy w jakich okolicznościach. No nikt nie chce tracić trzech punktów, znaczy w tym wypadku dwóch punktów akurat. Nikt nie chce tracić dwóch punktów po bramce samobójczej i to jeszcze w ostatnich minutach. No jest to bolesne, więc totalnie zrozumiałe, że Patryk tak, a nie inaczej zareagował, jeszcze wiedząc, jaki ambitny jest Patryk, no to ta scena akurat nie mogła dziwić. Myślę, że to może pomóc w Niepołomicach. Taka zadra, taka Takie właśnie przypomnienie sobie, kurczę, no chcemy troszeczkę leciutką plamę zmazać, chociaż jak dla mnie to nie jest plama, ten mecz to na pewno nie jest plama, bo całościowo to był naprawdę fajne, to było fajne spotkanie. I gdzieś tam to taka mobilizacja, to będzie mobilizacja według mnie pozytywna po tym remisie. No i to się, mam nadzieję, przełoży w Niepołomicach. Bardzo bym tego chciał, ale poza tym wszystkim, poza tą złością, tak jak rozmawialiśmy, czy to w ostatnim studiu przedmeczowym, czy po kolejce, ten mental naszej drużyny i tak czy siak jest bardzo dobry. Stal traci bramkę, to nic nie zmienia, nic się nie stało, gramy dalej i robimy swoje, bo my strzelimy tę jedną więcej.
Nic się nie stało.
I ja w tym cały czas upatruję największej siły Stali, że w tym każdym spotkaniu będą podchodzić do każdego rywala dokładnie tak samo, bez różnicy, czy grają z Puszczą Niepołomice, czy grają z Resovią, czy grają z Wisłą, obojętne. Z każdym gramy tak samo, maksymalnie gramy swoje, na własnych zasadach. I dopóki Stal będzie grać na własnych zasadach, jeśli nie da sobie narzucić stylu gry rywala, to ja jestem po prostu spokojny.
Wspomniałeś Wisła, Arka i tak dalej, i tak dalej. Teraz Puszcza Niepołomice. No i właśnie, jak oceniasz ruchy kadrowe tego zespołu w trakcie przerwy letniej? No, wydaje się, że troszkę jak Chrobry. Kilka zębów trzonowych zostało wyrwanych i trzeba było troszkę łatać te dziury.
Tak. No tutaj od razu pierwszy mi na myśl przychodzi Szymon Kobusiński, akurat skojarzenie ze Stalą Rzeszów.
Tak jest.
Jeśli dobrze pamiętam, przychodził za czasów Janusza Niedźwiedzia jeszcze.
Tak.
No krótki, dokładnie, krótki epizod, ale jak widać, to chłopak bardzo utalentowany, no nieprzypadkowo przeszedł do Zagłębia Lubin, okej, teraz zaczął w dwójce nowy sezon, ale strzelił 11 goli w tym sezonie w Puszczy.
Miał swój udział w awansie do drugiej ligi.
No był jednym z wyróżniających się zawodników z zespołu. No więc tutaj tego zęba trzeba było wstawić, tak? Kolejną zmianą jest odejście z bramkarza Gabriela Kobylaka. To też jest młodzieżowiec, tak? I widać, że ta filozofia w Puszczy jest bardzo podobna jak w Stali Rzeszów, no bo ponieważ przyszedł za niego nowy bramkarz, młody bramkarz, czyli
Kevin Komar?
Kevin Komar z GKS-u Bełchatów, też bardzo utalentowany 18-latek. No i tutaj to są i jeszcze podstawa według mnie to Kamil Kościelny. Kamil Kościelny, środkowy obrońca, który odszedł, który wcześniej grał w Mielcu, teraz odszedł do Warty Poznań.
Ten ubytek.
No ale powiedzmy, że trenerowi Tułaczowi w jakiś sposób udało się troszeczkę wypełnić te luki. No bo na przykład przyjście Michała Koja, no to to jest praktycznie 1 do 1 za Kościelnego. Przyjście Kevina na bramkę Komara, no to to jest też 1 do 1 dla jedynaka.
Kwestia Kobusińskiego. Tutaj myślę, że trener Tułacz ma chyba największy problem i to po pierwszym meczu widać, że to zestawienie napastników będzie trudne, ponieważ w pierwszym meczu wyszedł Klisiewicz na boisko, młody zawodnik, który wrócił z wypożyczenia.
Rzeszowianin zresztą.
Rzeszowianin, dokładnie. I akurat w Niepołomicach tych akcentów rzeszowsko-podkarpackich jest bardzo, bardzo dużo.
Oj, od groma.
Poczynając od trenera i no nie wiem, musiałbym popatrzeć dokładnie sztab szkoleniowy, to pewnie jeszcze kogoś moglibyśmy znaleźć. Więc jeszcze wszedł na boisko Artur Siemaszko, to akurat nie akcent z Podkarpacia, bo z Arki Gdynia przyszedł do nas, przyszedł do Niepołomic. Ale ta gra tych dwóch zawodników, myślę, że można było mieć trochę, trochę większe wymagania wobec nich. I kto wie, czy w kolejnym spotkaniu z nami ta formacja się nie zmieni. Klisiewicz też dostał dwie żółte kartki, raczej trener Tułacz, słuchając go po konferencji, no nie był zadowolony z tego, że w taki juniorski sposób tę drugą żółtą kartkę dostał, obydwie żółte kartki, ale też nie skreślał go. Ale mam takie wrażenie, że troszeczkę podkręcił na tej konferencji, tak słuchając i Monsura Adisa, który też tam doszedł przed sezonem, napastnika groźnego z Wiślan Jaśkowice, i podkręcił trochę Kramarza, Adama Kramarza, który też wychowanek Stali Mielec, więc to kolejny akcent podkarpacki.
Tak.
Bardzo dobrze prezentował się Kramarz w sparingach, bo strzelał bramki, dobrze się prezentował i myślę, że nieprzypadkowo też trener Tułacz użył właśnie tych dwóch nazwisk, bo myślę, że jednego z nich będziemy mogli zobaczyć i w składzie na mecz ze Stalą Rzeszów. Więc jak już reasumując te transfery, wydaje mi się, że trenerowi Tułaczowi w jakimś stopniu może udało się wypełnić te luki. Powiedzmy, że środek pola w jakimś tam stopniu jest może nie, że nie naruszony, ale tam się powtarzają zawodnicy. Ale to jest jeszcze jedna kwestia związana z Puszczą. Wydaje mi się, że ona jest bardzo istotna. Tam jest sporo kontuzji w tej chwili. I tutaj jest problem. Z tamtego sezonu podstawowi zawodnicy, taki jak Piotr Mroziński, czy nowy zawodnik, kolejny rzeszowianin, Szymon Jopek. Myślę, że tutaj trener Tułacz też wiąże z nim duże nadzieje, bo Stalowej Woli był naprawdę wyróżniającym się zawodnikiem, więc okej, przejście do wyższej ligi, dużo wyższej ligi może skończyć się szokiem. Ale wiemy też, jak Szymon Jopek, jaki jest utalentowany i myślę, że on sobie na tych boiskach pierwszoligowych spokojnie, spokojnie poradzi. Więc no, myślę, że trener Tułacz i ekipa Puszczy Niepołomice, chociaż wiemy, że Puszcza raczej no, nie ma zbyt wielkich możliwości transferowych, na ile mogła, na tyle jakoś te luki sobie udało im się te luki wypełnić.
Generalnie możemy się spodziewać na pewno ciężkiego spotkania. Tam każdy ma ciężko w Niepołomicach. Stal Rzeszów akurat ostatni raz jak tam grała, to wygrała 4-1.
I dzień konia miał Andreja Prokić, który ponownie, prawda?
To jest w ogóle fantastyczne, że to się tak zamyka, że mamy ile minęło 10 lat, no chyba już niespełna 10 lat.
No niespełna 10 lat temu, można powiedzieć, był ten mecz. Dopowiem, Andrzej zdobył wtedy 4 bramki w tym spotkaniu. Wszystkie trafienia były jego autorstwa. Ciekawostka jest jeszcze taka, że strzelał te gole Krystianowi Stępniowskiemu, czyli bramkarzowi, który był naszym zawodnikiem jeszcze w poprzednim sezonie. I posłuchajmy sobie, jak Andreja wspomina tamto spotkanie, bo całkiem nieźle je pamięta. Andreja Prokić. Andreja, jesteś jednym z tych piłkarzy, który miał okazję grać przeciwko Puszczy Niepołomice i to nie raz, ale grałeś też w takim jednym wyjątkowym meczu już w barwach Stali Rzeszów, wygranym tam 4-1. Domyślam się, że dobrze pamiętasz to spotkanie.
Tak, oczywiście, że dobrze pamiętam jedyne spotkanie, w którym strzeliłem 4 bramki, więc bardzo dobrze pamiętam i cieszę się, że strzeliłem 4 i może jakaś powtórka, nie wiem.
Myślisz, że to może być dobry zwiastun, że właśnie teraz jedziecie do Niepołomic? Wtedy to też był początek sezonu.
No nie, myślę, że to nie ma znaczenia. Też wtedy to była druga liga wschodnia, teraz już jest pierwsza liga, więc poziom też jest inny. Idziemy przygotowani, idziemy walczyć o punkty. Czy strzelimy jedną, dwie, ważne, żebyśmy wygrali.
Tam myślę, że można się nastawić na bardzo ciężki pojedynek, prawda? W Niepołomicach zawsze się gra ciężko, to miałeś tam okazję w ostatnich latach grać jako piłkarz Stali Mielec.
Tak, grałem kilka razy tam, więc tam na pewno niełatwe boisko, dużo pewnie stałych fragmentów, ale tak jak mówię, no nieraz tam grałem, więc nic nowego.
Dziękuję bardzo. No trudno nie zgodzić się z Andreją. Raz, że wiadomo, że będzie pamiętał pewnie już do końca życia to spotkanie, skoro mówi, że raz w życiu strzelił cztery gole i to było właśnie w Niepołomicach, ale też dwa, że ciężko liczyć tak naprawdę na powtórkę z rozrywki.
No chyba tak. No, bardzo bym tego chciał, żeby taki <laughs> wynik był, ale tak patrząc realnie, patrząc na to, jak gra Puszcza, patrząc na to, jak występuje Puszcza na własnym stadionie, no, pomimo tego, że w ostatnich 2 latach, bo często mówiło się tak, że ten teren w Puszczy jest bardzo, bardzo trudny do zdobywania punktów, ale te ostatnie 2 lata tak do końca tego nie potwierdzają, bo tam praktycznie chyba w tamtym sezonie wygrali 5 spotkań lub 4, a wcześniej sezon też koło tego. Oni mieli bardzo dobre 2 sezony, te jeszcze wcześniejsze, kiedy byli, nawet otarli się o pierwszą szóstkę.
Środkowe swojego pobytu w pierwszej lidze.
Dokładnie, w tych 6 te takie, dokładnie, te środkowe i tam faktycznie byli blisko, w szczególności w tym sezonie koronawirusowym, gdzie mieli 2 punkty do Niecieczy, do 6. miejsca i <laughs> mogli niesamowicie zaskoczyć całą ligę i całą Polskę piłkarską. No i od tego momentu zaczął się taki trochę zjazd w dół. No na razie zaczęli ten sezon bardzo mocno, tak? No wygrali 1-0, wygrali u siebie, mają 2 mecze u siebie, to też jest bardzo fajny handicap na początku sezonu, żeby zagrać 2 mecze u siebie. No i pod tym kątem No, dlatego uważam, że ten mecz nie będzie taki sam jak ten 10, blisko 10 lat temu.
Przepraszam, że wejdę ci w słowo.
Mhm.
Wtedy też się nikt nie spodziewał, że Stal Rzeszów może tam wygrać 4-1. Wróćmy sobie do tych czterech bramek Andrei Prokicia i w zasadzie obejrzyjmy sobie te wszystkie cztery bramki, bo tak się składa, że mamy je w swoim archiwum.
To ja się rozsiadam. Tak.
Przypomnę, że Puszcza wtedy awansowała z drugiej ligi do pierwszej, także była czołową drużyną w lidze, a prawie że na dzień dobry takiego gonga dostała od Stali Rzeszów.
Tak, tylko właśnie tym razem trochę, może nie, że role się odwracają, ale na pewno podchodzimy do tego spotkania nie w roli outsidera, tylko raczej w roli faworyta, może minimalnego, ze względu nawet na ten styl gry i nawet na tę pierwszą kolejkę. Takie mam wrażenie, że jeśli się poskłada wiele rzeczy w całość i tam po prostu nie będzie jakichś wielkich przypadków na boisku, no piłkarsko Stal Rzeszów ten mecz powinna wygrać. W teorii oczywiście, bo to tylko teoretycznie. No ale właśnie, ta teoria to jest jedno, a praktyka to jest drugie i wiemy, jak wygląda boisko w Niepołomicach, wiemy, jak gra Puszcza, tak jak wspominał Andreja, stałe fragmenty gry, to myślę, że może być klucz do rozwiązania tego spotkania sobotniego. Strzały z dystansu, o czym mogliśmy się właśnie przekonać w ostatnim spotkaniu o Puszczy, gdzie Michał Koj tam przejął piłkę i od razu kropnął z dystansu i potężnym strzałem pokonał bramkarza Łęcznej. No i ja bym się tak właśnie spodziewał, że na tym boisku Te elementy będą grały główną rolę. A jeśli te elementy mają grać główną rolę, no to nie spodziewam się zbyt wielu bramek, tak szczerze powiem, więc no, jakbym miał cokolwiek przewidywać, to ja widzę tutaj no, mniej bramek, jakieś niewielkie zwycięstwo którejś z drużyn, tak? Więc raczej te powtórki sprzed 10 lat bym nie przewidywał.
Czyli gramy raczej undery niż overy, tak?
Raczej undery, tak więc <laughs> jak niezwykle dla Stali, w meczach Stali, ale raczej underek, jakieś takie minus 2,5 może. <laughs>
Jak myślisz, Mateusz, czy fakt, że dla Puszczy jest to już szósty sezon z rzędu na zapleczu Ekstraklasy, to może mieć w ogóle jakiekolwiek znaczenie? To my jesteśmy, nie użyję tego słowa, bo trener zabronił, ale tak, będzie bił.
Będzie bił potem <laughs> na korytarzach.
Patrząc na naszą kadrę, no ciężko mówić, że jesteśmy, przepraszam, trenerze Beniaminkiem.
No, ja już nie powiem, ty już powiedziałeś, więc już nie będę powtarzał. No tak. No, nawet po tym pierwszym meczu trudno powiedzieć, że jesteśmy drużyną, która awansowała z drugiej <laughs> ligi do pierwszej ligi. Więc tutaj faktycznie trochę racji trener ma. I myślę, że na boisku w Niepołomicach będzie to podobnie wyglądało. Jeśli ktoś śledził ten mecz Niepołomice-Łęczna, tam Niepołomice ruszyły, znaczy nie ruszyły, tylko wyszły bardzo wysoko na Łęczną. I przez to Łęczna generowała potężną ilość błędów. No jeden z tych błędów skończył się bramką, a kolejny kilka minut później znowu się mógł skończyć bramką. Więc nie zdziwiłbym się, jeśli trener Tułacz zrobiłby to samo w meczu ze Stalą Rzeszów, bo dobrze wie, że Stal Rzeszów będzie chciała prowadzić grę. A prowadzenie gry jako drużyna, która awansowała dopiero co?
Zawsze wiąże się z tym, że w końcu stracisz piłkę.
Dokładnie, w końcu straci się piłkę. Więc no to jest jakieś tam na pewno ryzyko. No ale tak, no, Stal nie prezentuje stylu przestraszonej drużyny, która wchodzi do wyższej ligi i po prostu czeka na skarcenie od lepszych rywali. Tak? No, na razie to pierwsze spotkanie pokazało, że to cały czas my chcemy narzucać ten styl gry. Wiem, że to jest powtarzane cały czas, ale według mnie to jest ważne, bo to widać na boisku i to trzeba potwierdzać za każdym razem i w Niepołomicach trzeba to potwierdzić również. Ale myślę, że będzie dużo, dużo, dużo trudniej niż tutaj u siebie w meczu z Chrobrym.
Wspomniałeś już nieraz o trenerze Tułaczu, to też jest trochę ewenement na polską skalę.
9 lat? Nie, ósmy sezon, przepraszam, ósmy sezon.
Ósmy sezon. Ósmy sezon, no to jest naprawdę chapeau bas dla działaczy z Niepołomic, że wytrzymują te nawet i pewnie trudne momenty, prawda?
No to nawet dwa ostatnie sezony myślę, że trener Tułacz, patrząc jeszcze na to, że w Polsce bardzo często no, trenerzy stają się ofiarami własnego sukcesu i takich trenerów mógłbym wymienić multum, no to tutaj trener Tułacz, jeśli nazwiemy te Nazywam te dwa sezony, 8. i 9. miejsce, sukcesem dla Puszczy, a uważam, że można je tak nazwać, bo patrząc na potencjał tego zespołu w tamtych latach, to było według mnie wynik ponad stan, bo trener Tułacz naprawdę często szyje, no, w tej chwili nie ma złej kadry, ale często szył po prostu, może nie że z niczego, bo nie mogę obrażać tak zawodników, bo każdy zawodnik, który wybiega na boisko, walczy i daje z siebie 100%. No ale na pewno nie było to tak łatwe zadanie jak w niektórych klubach pierwszej ligi. On musiał mierzyć się z dużo trudniejszymi, z dużo trudniejszym stanem kadry, że tak powiem. Więc tutaj akurat szacunek dla prezesów, dla właścicieli Puszczy Niepołomice, że potrafią tak cierpliwie podejść do trenera. Ja w ogóle jestem fanem takiego podejścia, żeby dać trochę czasu trenerowi, no bo jeśli ktoś myśli, że po 2, 3 miesiącach, po kilku kolejkach drużyna zacznie grać w dobrym stylu, takim jaki trener ma pomysł, no to jest w grubym błędzie.
No to jest utopia.
To jest po prostu utopia, <laughs> ale widzisz, ta utopia często niestety przesłania racjonalne myślenie prezesom, bo ile razy mamy taką sytuację, czy nawet już nie chcę przypominać sytuacji z tamtego roku z Dariuszem Banasiakiem z Radomiaka Radom. No to zwolnienie było zupełnie kuriozalne, tak? I to właśnie też była ofiara sukcesu.
Zdecydowanie.
Więc tutaj szacunek dla Puszczy. Trener Tułacz też jest niezwykle, widać, przywiązany, a on się lubi przywiązywać do klubu, bo w Tłokach Gorzyce też długo, długo tam siedział, długo grał, kończył karierę, potem jeszcze trenował, więc on też jest dosyć taki wierny i chyba mu się w tych Niepołomicach ta praca podoba po prostu. Więc też on tam jest takim troszeczkę już w tej chwili takim tatą, bym powiedział, tego całego zespołu i ma na pewno posłuch w tej ekipie. Wiemy też, jaki jest trener Tułacz. To jest trener, który lubi sobie krzyknąć, lubi powiedzieć dosadnie, charakterny człowiek, więc tutaj myślę, że też niektórym zawodnikom, może nie, że to się może podobać, ale po prostu są w stanie się przy nim jakoś rozwinąć, są w stanie przy nim się dobrze pokazać, lepiej się zmotywować, a też widać, że ten skład powoli troszeczkę młodnieje, jakbym tak widział, bo faktycznie kilku zawodników przychodzi coraz młodszych.
No to jest charakterny człowiek.
No, tak jak wspomniałem o Szymonie Jopku. Słuchając trenera Tułacza, widzę, że na przykład on w nim bardzo widzi gościa, który będzie w stanie kreować tę grę, rozrzucać te piłki i może troszeczkę zmienić grę Puszczy Niepołomice, no bo wiemy, że Puszcza jest kojarzona raczej z takim defensywnym stylem, zamknięciem się na własnym boisku najczęściej, czekaniem na rywala, z szybkim atakiem.
Z szybkim atakiem, prawda? Długą piłką.
Dokładnie, więc może tutaj pod tym kątem wiemy, że piłka nożna się trochę zmienia, może trener Tułacz też chce troszeczkę zmienić swoje podejście do gry.
Też może te dwa sezony, że jednak był tuż nad kreską praktycznie, może dały też jemu do myślenia, że coś trzeba zmienić, bo trochę już to nie wystarczy na pierwszą ligę.
Dokładnie. Tak, no ta lampka chyba się zaświeciła i faktycznie, to też widać po tych ruchach transferowych, że tych zmian jest sporo, młodych chłopaków przyszło sporo, bo i Kramarz, o którym wspominaliśmy, to jest 18-latek, a też bardzo przebojowy, więc No, tak już też mówiąc, już kończąc tę wypowiedź, no, trener Tułacz, szacunek, wielki szacunek, że tyle lat na stanowisku i jeszcze większy według mnie szacunek dla właścicieli klubu i warto brać przykład, naprawdę warto brać przykład z takich prezesów, bo no, trzeba dać czas popracować. Nikt nie chce być oceniany idąc do nowej pracy po 2-3 miesiącach i od razu być nacenzurowanym i od razu być wyrzucanym z klubu, bo coś tam nie wyszło. Każdy musi mieć czas na to, żeby się zaadaptować. Więc no, liczę na to, że coraz więcej prezesów będzie podchodzić właśnie w taki sposób, jak podchodzą właściciele Puszczy.
My mamy swojego człowieka, można powiedzieć, z Niepołomic. Marcel Kotwica do Stali Rzeszów właśnie przychodził z tego klubu. Posłuchajmy sobie, co Marcel mówił o tym swoim czasie spędzonym w Niepołomicach.
Bardzo miło wspominam ten czas i dużo, dużo emocji takich sentymentalnych związanych z tym miejscem. Cieszę się, że wracam z powrotem na K2, na Kusocińskiego i mam nadzieję, że w barwach Stali Rzeszów tam zwyciężę.
No to zmierzamy ku końcowi dzisiejszej dyskusji. Jeszcze tak zapytałbym ciebie, Mateusz, jak myślisz, z czyjej strony największe niebezpieczeństwo może naszej drużynie grozić?
Szczerze mówiąc, nawet bym nie wyróżniał nikogo indywidualnie. Raczej bym się obawiał całego dokładnie kolektywu.
Kolektyw.
Bardzo się tego boję, bo w drugiej lidze widywaliśmy takie sytuacje, że Stal Rzeszów po prostu stawała przed polem karnym, zderzała się z tym murem i bardzo długo tego muru nie potrafiła przebijać. No ja mam taką obawę, że podobnie może być w Niepołomicach, tylko mam cichą nadzieję, że się uda bardzo szybko ten mur przebić i wtedy może nam się ten mecz rozkręcić, on się może zupełnie inaczej potoczyć. I ja mam taką po prostu cichą nadzieję, że tak się stanie, ale ja się po prostu obawiam tego kolektywu, tak jak mówisz, że to całościowo ta drużyna będzie tak ustawiona, że będzie ciężko się przebić zawodnikom naszym przez tę obronę, przez środek pola, na skrzydłach też na pewno będzie gęsto. Myślę, że <laughs> trener Tułacz na pewno bardzo dobrze odrobił zadanie domowe i wie, kogo ma zatrzymywać, wie, kogo ma powstrzymywać, wie, kogo ma Stal na bokach, wie, jak mocne są wahadła Stali, wie, jak mocno grają dwójkami, czy Michalik z Marczukiem, czy Prokić z Głowackim. No, to są rzeczy, które każdy widzi i tak jak często wspominamy, w drugiej lidze też wszyscy widzieli, ale nie zawsze potrafili na to znaleźć receptę. To w tym wypadku no, mam taki szacunek do trenera Tułacza, że on już jest ograny mocno w tej pierwszej lidze. On już nie jednego pieca chleb jadł, nie jedną drużynę widział, z niejedną drużyną sobie nieźle radził i też to jest według mnie też ciekawa rzecz, bo trener Tułacz, trzeba to sobie przypomnieć, 3 razy grał w ćwierćfinale Pucharu Polski.
Tak jest.
A więc też, żeby dojść do ćwierćfinału Pucharu Polski, to trzeba mieć jakieś patenty. Bo wiadomo, że Puszcza, no, występując z drużynami grającymi z wyższej ligi często, albo po prostu lepszymi, no musiała na ten jeden mecz coś przygotować, często specjalnego. No i trenerowi Tułaczowi to się udawało. Ja nie chcę porównywać tego do poziomu Czesława Michniewicza, który potrafi przygotować świetnie zespół właśnie pod jeden specjalny mecz. No ale tutaj tego właśnie bym się obawiał, że trener Tułacz będzie w stanie zneutralizować nasze wszystkie atuty. Oby tak nie było, bo tych atutów mamy bardzo wiele, więc zneutralizowanie ich wszystkich jest bardzo trudne. No ale tego się, no, jeśli mówię, że indywidualności, obawiam się trenera Tułacza. Tak, obawiam się trenera Tułacza i jego taktyki.
Czyli to jest największa indywidualność w Puszczy Niepołomice.
Tak uważam. Znaczy może nie do końca, <laughs> ale jeśli mam się czegoś obawiać, to właśnie jego podejścia, jego taktyki, no i jego pomysłu na grę Puszczy w meczu ze Stalą. Tego się obawiam.
To już drugi raz, czyli można powiedzieć, że zgodnie z tradycją, poproszę o typ.
A pierwszy był nawet blisko, bo gdyby wykasować tego samobuja i karnego, to byłoby 3-1, więc myślę, że było blisko.
To uznajemy, że prawie trafiłeś.
Okej, powiem tak, tym razem 2-0 dla Stali Rzeszów. Bez bramki straconej chciałem zaznaczyć. 2-0.
Przemek właśnie zrobił lubię to. <laughs> Przemek Pęksa, jeśli oczywiście on stanie w klatce, a propos lubię to, zachęcam wszystkich do subów, do lajków, wciskajcie dzwoneczki. Po prostu warto chyba nas śledzić, bo cały czas będziemy się rozwijali i tworzyli treści dla was, a przecież nie dla siebie. I jeszcze jedno małe ogłoszonko. Wiemy, że wielu kibiców wybiera się na sobotnie spotkanie do Niepołomic, ale jeśli ktoś z was nie będzie mógł bezpośrednio z trybun oglądać tego spotkania, wykupcie link do transmisji. Ten link się tutaj poniżej za momencik wam pojawi. Pamiętajcie, że kupując linki do transmisji wspieracie też nasz klub, także chyba warto.
Na pewno warto.
Dzięki Mateusz i do zobaczenia przy okazji kolejnego studia przedmeczowego.
Dzięki, Miłosz. Do zobaczenia. Żegnam serdecznie.
Do zobaczenia.